Podaj wyrazy od a1 do a5 ciągu i mamy w podpunkcie a sześcianów kolejnych liczb naturalnych dodatnich. W takim razie, skoro jest sześcian, no to mamy do potęgi trzeciej. No to nasze a1, no to to jest 1 do potęgi trzeciej, czyli mamy 1. a2, 2 do potęgi trzeciej, czyli 8. a3, 3 do potęgi trzeciej, mamy 27. a4, 4 do trzeciej to jest 64. I a5, 5 do trzeciej, czyli mamy 125. I w podpunkcie b odwrotność kwadratów kolejnych liczb nieparzystych dodatnich. Ciąg odwrotności kwadratów kolejnych liczb nieparzystych dodatnich, czyli w takim razie będziemy mieli a1 to jest 1 przez 1 do kwadratu, czyli mamy w sumie 1, a2 1 przez 3 do potęgi drugiej, czyli mamy 1 dziewiątą, a3 to jest 1 przez 5 do potęgi drugiej, czyli będziemy mieli 1 25. A4 to jest 1 przez 7 do drugiej, czyli 1 49. I a5 to jest 1 przez 9 do potęgi drugiej, czyli mamy 1 przez 81. Odwrotność kwadratów kolejnych liczb. Czyli skoro mamy 2, no to po dwójce mamy trójkę, dlatego jest 3 do potęgi drugiej. Tak i tak mamy co każdą.